Witamy się z Wami w kolejnym vlogu, który jest rozpoczęciem wspaniałej podróży po pięknej Italii. Będziemy tu 2 tygodnie, odwiedzimy 6 miast i 2 jeziora. Dziś nadajemy z Wenecji, zostajemy tu dziś i jutro, a następnie jedziemy do miasta, w którym się wychowałam.
Najlepsze jest to, że przyjechaliśmy tutaj 2 godziny temu, szybko się ogarnęliśmy, Sandra się pomalowała i teraz razem ruszamy w miasto.
To prawda? Całą noc nie spaliśmy praktycznie, bo jechaliśmy. Może 3 godziny udało nam się przespać w aucie, ale jest okej. Mamy dużo energii, rozbudziliśmy się, jak bilet nam nie chciał przejść na granicy z Wenecją i jakimś innym miastem. I teraz idziemy na śniadanie. Jesteśmy w hotelu, który za chwilę Wam pokażemy z zewnątrz, wewnątrz, napiszemy nazwę. Podoba nam się tutaj, jest miło, przytulnie. No może prysznic mógłby być trochę większy, ale dałam radę umyć włosy, więc nie jest najgorzej.
Jest dobrze.
Także ruszamy na śniadanko i zaczynamy wspaniały, piękny dzień. Dowiedzieliśmy się przed chwilą, że musimy iść na śniadanie do innego hotelu. Trudno, spacerek dobrze robi, to jest bardzo blisko, może 100 metrów. Palma jest, także widzicie, wakacyjnie. Jeśli chodzi o jedzenie w tym miejscu, to no ciężko to <laughs> określić.
No, mówiąc średnie, to trochę za dużo jest nawet powiedziane.
7 euro za porcję, mieliśmy do wyboru 2 śniadania. Albo bufet, właśnie za 7 euro za osobę, albo rogalik i kawa. My wybraliśmy bufet i to chyba nie była dobra decyzja, bo i tak dużo więcej nie dobraliśmy, nie było warzyw. A warzywa, no fajnie zjeść kanapkę z jakimś ogórkiem, pomidorem, no czymkolwiek, nie było jajecznicy.
Możliwe być.
Ogólnie, słuchajcie, to nie jest tak, że my jesteśmy wymagający, bo to było okej, gdyby nie to, że zdjęcia przedstawiały co innego.
Mhm.
Na zdjęciach to śniadanie było 10 razy większe, wow, owoce, warzywa, jakieś tam kilka rodzajów mlek, więcej szynek, rodzaje serów, a tutaj, no to
Tak naprawdę dostaliśmy tylko bułkę, croissanta, 2 rodzaje szynki, ser i jakieś dżemy.
Tak naprawdę i tyle.
Także jutro to nie przychodzimy, wolimy nawet <laughs> Przemek się śmiał do Lidla wstąpić po drodze.
Mhm.
Nie, ja chyba po prostu wolę jutro i pieniądze, i kalorie, i czas przeznaczyć na centrum Wenecji. I myślę, że tam znajdziemy też coś fajnego. Spoko było przetestować,
No tak trzeba było zobaczyć, co to jest.
ale nie wrócimy. Według pogody w Wenecji jest dzisiaj 19 stopni, ale przysięgam Wam, że odczuwalne to jest 30. Jest tak gorąco, musiałam sobie zrobić kucyka, bo jakbym doszła już do miejsca, do którego zmierzamy, to bym chyba miała takie włosy jak po prysznicu. Zmierzamy do części Wenecji położonej na lagunie. My śpimy w Mestre, czyli tej takiej bardziej lądowej. I jedziemy tramwajem, prawdopodobnie zwykłym, bo jest jeszcze wodny, ale my nie przepadamy za wodą, więc wiemy, że jutro będziemy na inną wyspę płynąć wodnym, bo nie ma innego wyjścia. Także chyba teraz skorzystamy z tego zwykłego. Bilety kupiliśmy w cenie 2 euro od osoby w tym sklepiku. Tutaj są pamiątki i przypadkowo okazało się, że również są bilety. A stoimy nie wiem gdzie. <laughs> To jest główny dworzec w Mestre i stąd wyruszamy tramwajem numer 2. Tak nam mówił pan. A jaki tramwaj przyjedzie, gdzie mamy wsiąść, to się finalnie okaże, jak już dotrzemy. Ale jest dwójka, widzę na rozkładzie, także chyba się wszystko zgadza. Oczywiście nie myślcie sobie, że ten vlog jest z innego dnia. Na śniadaniu byliśmy rano, tylko wróciliśmy do hotelu szybko po plecak i stwierdziłam, że się przebiorę, bo był lekki wiaterek, ale sukienka ciągle szła mi w górę. Ale ona mi się na tyle podoba, że wzięłam ją do plecaka i pod wieczór pewnie się przebiorę. Każdy mówił, że przyjedzie tramwaj, ale koniec końców przyjechał zwykły autobus. I dotarliśmy do Wenecji, jest bardzo dużo osób i ludzie nie kłamali, jak mówili, że tyle będzie. Ja byłam w Wenecji, no myślę, że sporo razy, ale to było właśnie jak miałam te 5-8 lat, może byłam trochę młodsza, więc za dobrze tego nie pamiętam. Także idziemy odkryć ją na nowo, jeszcze raz.
Ja pierwszy raz.
To jest taki ostatni dworzec, gdzie mogą jeszcze wjeżdżać autobusy. I tutaj mamy sklepiki z pamiątkami, koszulki, magnesy, torby, maski, wszystko tu jest. I patrzcie, żona nieprowadząca, aperol. I mąż nieprowadzący, woda. Co poszło nie tak? Raz może się napić na jednych wakacjach i wybiera wodę.
Tak już bywa, no co zrobić.
No to zdrówko niepijącego Przemka.
I tuż przy tym pięknym miejscu z gondolami mamy Rialto, które widać już z daleka. Jest tam pełno osób, już stąd to widzę. Także mam nadzieję, że jutro może uda nam się przyjechać bardzo rano, zanim popłyniemy na inną wyspę i zrobimy piękne zdjęcia. Ale jak na razie to jesteśmy zadowoleni, mamy naprawdę sporo zdjęć i nie spodziewaliśmy się, że będą one ładne, patrząc na to, ile jest osób. Most, który widzimy tuż za mną, to Ponte di Rialto, czyli po prostu most Rialto po polsku. I jest to jeden z najpopularniejszych, jak nie najpopularniejszy, oraz najstarszy most w Wenecji i pierwszy, który połączył obydwa brzegi Canal Grande. Most w swojej budowie miał 3 podejścia. Pierwszy taki most nazywał się Ponte della Moneta i on miał taką nazwę, ponieważ przy jego wejściu była
Mennica.
mennica, w której wybijali monety i stąd wzięła się ta nazwa. Niestety on był pontonowy i albo zatonął, albo się zburzył. Drugi był drewniany i po prostu nie wytrzymał ciężaru osób. I jak zbudowali trzeci w 1591 roku, to ludzie nie wierzyli w to, że on będzie stał. Każdy myślał, że on znów się zawali, a jak widać do dziś cieszy się ogromną popularnością, co widać za mną. Ludzie chodzą po nim w ogromnych ilościach i podobno najpiękniejszy widok jest właśnie, jak się stanie na górze, na cały Canal Grande. Udało się, weszliśmy na most. Akurat w tym miejscu nie ma dużej ilości osób, także skorzystaliśmy. Wyżej chyba nie będziemy na razie wchodzić, ale jest naprawdę pięknie i ten widok zachwyca. Dużo ludzi to jest dopiero tam. Bardzo dużo. Tu mamy Canal Grande z drugiej strony mostu Rialto. Natomiast na górze znajduje się punkt z tarasem widokowym. Ten taras jest darmowy, tylko trzeba się umówić przez internet i można tam być 15 minut na górze. Zaraz to sprawdzimy, czy można tam wejść i jak się uda, to idziemy. To jest ten taras widokowy, on się znajduje w jednej z najbardziej luksusowych galerii w Wenecji. Niestety, co Państwo powiedzieli?
Wszystkie miejsca są już zajęte. Najbliższy termin 28 maja.
No płakać mi się normalnie chce, naprawdę, tak chciałam tam wejść. No ale trudno, przylecimy kiedyś.
Kiedyś jeszcze zobaczymy.
No, szkoda. Najgorsze jest to, wiecie, że ktoś pewnie nie przyjdzie, bo ludzie się umawiają tutaj na 15 minut w ciągu dnia i ciężko jest to wyliczyć przy takich tłumach, przy tylu okazjach do robienia zdjęć. A ktoś nie przyjdzie i nawet tak jakby nie możesz poczekać, żeby wejść na miejsce tej osoby, no bo przecież nie będziesz tu stać cały dzień. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli miasta są oczywiście gondole, czyli tradycyjne łodzie używane przez ponad 1000 lat. Długo. Każda z nich wykonana jest z 8 różnych gatunków drewna i każda część jest symbolem jakiejś części Wenecji. Przykładowo przednia część reprezentuje 6 dzielnic, tylna część to wyspa Giudecca, a środkowa to most Rialto. W XVI wieku po weneckich kanałach pływało 10 tysięcy gondolierów, dziś jest ich lekko ponad 400. I co roku wydawane są około 3, maksymalnie 4 licencje dla gondolierów. I taki gondolier rocznie zarabia podobno około 80 tysięcy euro. Cena i długość rejsu gondolą jest ustalana odgórnie przez miasto i taki standardowy rejs trwa około 30 minut, a jego koszt to 80 do 100 euro, bo wieczorami cena ta się zwiększa. I taką gondolą może płynąć od 1 do 6 osób. I cena jest oczywiście za gondolę, nie od osoby. Wśród gondolierów jest tylko jeden, jedyny obcokrajowiec i jest to Polak. I pracuje tutaj od 1999 roku. W całej Wenecji jest około 350 gondoli. Średnio gondole mają 11 metrów długości i ważą około 600 kg. Znajdujemy się właśnie na placu Świętego Marka w Wenecji. Jest to najpopularniejszy plac w tym mieście i na nim znajdują się 3 piękne i bardzo popularne obiekty. Pierwszym z nich jest Bazylika Świętego Marka i jest to ten wspaniały, ogromny, biały budynek. Drugi z nich jest dzwonnica Świętego Marka i jest to ta duża wieża, a pomiędzy nimi znajduje się Pałac Dożów, czyli miejsce, w którym w dawnych czasach władcy sprawowali władzę i wydawali osądy. W dzisiejszych czasach obecnych jest tam po prostu muzeum.
Bazylika Świętego Marka, którą tutaj widzicie, nie jest pierwotną wersją bazyliki. Pierwsza spłonęła w 976 roku, drugą rozebrano, a trzecią, którą tutaj teraz widzicie, można zwiedzić za około 10 euro.
I podobno warto, bo jest piękna, a my możliwe, że zaraz się o tym przekonamy, chyba że okaże się, że też trzeba rezerwować wstęp 21 dni przed, ale mam nadzieję, że nie.
Natomiast jeśli chodzi o historię dzwonnicy Świętego Marka, została ona wybudowana w XII wieku, niestety w 1902 roku się zawaliła. Drugą wersję dzwonnicy odbudowano na wzór pierwszej, więc wygląda dokładnie tak samo.
Jest identyczną kopią pierwszej, ma ona 98,6 metra wysokości, co czyni ją piątą najwyższą dzwonnicą we Włoszech.
Oczywiście nie obyło się bez arancini, czyli sycylijskiego przysmaku. Jest dobre, jednak mój tata robi najlepsze na świecie. Zawsze bardzo mi smakowały. Teraz my też zaczęliśmy robić w domu. Czasami, nie często, ale się zdarzało. Ale warto sobie zjeść taką kulkę, to jest ryż w panierce z sosem pomidorowym. Czasami jest tam szynka, grzyby, ser. Tutaj mamy tylko ser i sos pomidorowy. I jest smaczna. Będąc w Wenecji nie mogliśmy też oczywiście przejść obojętnie obok Cafe Florian. Jest to jedna z najstarszych kawiarni na świecie i najstarsza kawiarnia we Włoszech. Działa nieprzerwanie od 1720 roku i cieszy się ogromną sławą. Szliśmy do najsłynniejszej klatki schodowej w Wenecji. Trochę za daleko poszliśmy, ale ten skwerek też jest bardzo ładny. A teraz idziemy szukać tej właściwej. Z góry można podziwiać piękny widok na Wenecję. Podobno jest to jeden z piękniejszych widoków. I trzeba wejść 80 schodkami w górę. Nie wiem, ile jest prawdy w tej legendzie, ale mówi się, że podobno schody zostały zaprojektowane tak, aby właściciel mógł wjeżdżać na samą górę na swoim koniu. Idziemy na górę. Jeden bilet kosztował 8 euro i podobno warto wejść, bo jest pięknie. A skoro nie udało się na tamtym punkcie widokowym, to idziemy tu. I tak mieliśmy tu iść. Ale tak sobie to tłumaczmy. Po drodze mamy taki taras widokowy, mniejszy. Można się zatrzymać, zrobić sobie zdjęcie. W Wenecji nawet na najmniejszej uliczce znajdziemy sklepy z maskami. Nie wiadomo, kiedy zaczęły one cieszyć się tak ogromną popularnością, bo pierwsze wzmianki o ich produkcji pochodzą aż z 1271 roku, natomiast rzemieślnicy tworzący maski uzyskali status zawodu dopiero w 1436 roku, czyli 165 lat później. Weneckie maski wytwarzane są ręcznie ze specjalnego papieru oraz sprzedawane w specjalistycznych sklepach i pracowniach. Ceny takich masek zazwyczaj wahają się od 15 do nawet 100 euro. Patrzcie, jaki ktoś ma talent. Jejku, to jest takie piękne, że ja bym to wszystko mogła kupić. Śliczne. I ta baletnica na górze, ten boks z muzyką. Ta para jest śliczna, piękna.
No i patrzcie, po co było chodzić na solarium, jak można było przyjechać do Włoch? Tragedia. Ja nie wiem, nie pomyślałam jakoś, żeby się posmarować. Przemek też nie, dlatego ma cały nos czerwony. Ale <laughs> jutro to czuję, że będzie masakra. Dobrze, że mamy kefir. Twój nos. No jak Rudolf. Byliśmy też w dzwonnicy i w bazylice. I niestety Pałac Dożów też jest zamknięty już dzisiaj, także jutro się uda. Mamy nadzieję.
Mam nadzieję, że się uda.
Od 9, 9:30 będzie otwarte, także przyjedziemy tutaj szybko, nagramy oczywiście, a później pojedziemy na wyspę i najwyżej wrócimy jeszcze tutaj przed wyjazdem, a potem do kolejnego miasta. Tam w oddali jest wyspa San Giorgio Maggiore i jest tam taka <laughs> malutka podróbka dzwonnicy, właśnie zauważyliśmy. I jeśli ktoś ma czas i chęci, to też warto podpłynąć, bo może być naprawdę pięknie w środku. W Wenecji wiadomo, że można poruszać się tylko pieszo i gondolami, więc są takie taksówki wodne. Nie można też poruszać się rowerami, jest to absolutnie zabronione. Tutaj jeśli ktoś nie chce płynąć w dłuższy rejs, 30-minutowy, to można się z jednej strony przepłynąć na drugą za 2 euro. Tam w tle mamy trochę mniejszą bazylikę Santa Maria della Salute. Idziemy właśnie do najsłynniejszej księgarni w Wenecji, czyli Libreria Acqua Alta. Ona została otworzona w 2004 roku i znajdują się tu książki zarówno nowe, jak i te z powodzi, które chcieli uratować przed spaleniem, wyrzuceniem. Książki są ułożone w wyjątkowe sposoby. Tutaj na przykład mamy gondolę. Jest nawet pan i pani, którzy tą gondolą płyną. Tutaj książki z powodzi są schodami. Nie chcieli ich wyrzucać, także wymyślili coś takiego. Myślę, że to jest fajna inicjatywa, bo szkoda byłoby, żeby się zmarnowały, a tak są w jakiś sposób atrakcją. A tutaj mamy na przykład książki ułożone w wannie, pięknie ułożone, a na dole mamy książki jako podstawę wanny. A tu mamy w taczce książki po 1 euro. Wcześniej były drewniane ludziki, a teraz są przepiękne pluszaki. Ludzie mają niesamowity talent. I mamy raj dla mojego serca, sklep z limoncello. Idę, kupuję, ale koniecznie to takie bardziej mleczne, likierowe. Pycha.
A tu są takie maluszki, jakby ktoś się nie mógł zdecydować, co chce, to bierze. Nie mogło też zabraknąć lodów z popularnego Suso, które każdy poleca. I już spróbowaliśmy, bo dosłownie leciały, roztapiały się i są naprawdę przepyszne. Czekolada smakuje jak prawdziwa Nutella, prawda?
Dokładnie.
Najlepsze na świecie. <laughs> Włoskie lody są najlepsze na świecie, także te na pewno potwierdzają regułę. W nocy też wszystko pięknie wygląda. Kanały są <laughs> częściowo oświetlone, ale budynki o to zadbały. Popłynęła taksówka. Gondole też pływają, jest fajny klimacik naprawdę. A tak prezentuje się Canal Grande z drugiej strony. Tu jest zdecydowanie więcej światła. Wybraliśmy zamiast spacerku powrotnego wycieczkę taksi wodną. Ja się tak boję wody, że się trochę obawiam. A ty?
Ja też się trochę boję wody, ale w sumie.
Damy radę. Fajnie jest to. Lekko buja, ale jest naprawdę przyjemnie. Podobno 8 minut się płynie spod Ponte di Rialto. Byliśmy w tym sklepiku z limoncello, chcieliśmy kupić tylko jedno duże. Ja chciałam kremowe, pani zaproponowała nam degustację i dała nam spróbować 4 różnych. Jednak to wygrało. A przy 5 małych piąte wychodziło gratis. Za 4 się płaciło, za piąte już nie. I zdecydowaliśmy się spróbować jeszcze pistacji, bo na pewno musi być pyszne jak wszystko co pistacjowe. Gorzkiej czekolady, melona i brzoskwini. I będziemy testować na dniach. Mamy 2 tygodnie we Włoszech, więc na pewno znajdziemy na to jakiś fajny wieczór. I tym pięknym widokiem żegnam się z Wami. Jutro jedziemy na piękną, kolorową wyspę. Być może domyślacie się, jaka to wyspa. Ale nie tylko, bo dzisiaj nie zobaczyliśmy kilku rzeczy. Między innymi nie poszliśmy na Bazylikę Świętego Marka, na dzwonnicę Świętego Marka. Mieliśmy też jeszcze pójść w 2-3 miejsca, także zrobimy to jutro z rana, a później pojedziemy sobie, a dokładnie popłyniemy na kolejną wyspę. Także żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnych filmach. Jeśli chcecie być na bieżąco, to zostawcie subskrypcję, dzwoneczek i wtedy będą Wam się pojawiać powiadomienia o wszystkich filmach. A teraz cześć!